Witam Was serdecznie w następnym odcinku mojego kanału. Dzisiaj będzie o dwóch kosteczkach, o trójce i o Megaminxie. Te kostki, no to jest jakby spóźniony unboxing bez unboxingu, tak można powiedzieć. Nie mam kopert i te kostki były gdzieś kupione, nie wiem, z rok temu, z osiem miesięcy temu, więc, ale to jeszcze cały czas są w opakowaniach, bo jak wiecie, jestem fanem kostek w opakowaniach i nigdy ich nie, jak przechowując nawet nigdy ich nie wyrzucam. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy na tapecie, jak to się mówi, Da Yana trójkę i to jest model Da Yan dwa GuHong. Tak wygląda opakowanie. Tu nawet jakiś certyfikat dostali, ale, ale powiem Wam szczerze, no w Chinach certyfikatów jest pełno, więc nie wiem, czy do niego warto zwracać jakąś do niego uwagę. Tak wygląda ta kosteczka. No, fajnie zapakowana. I drugi Megaminx QiCube QiHeng Model Qui firmy. No, firma znana, dosyć fajna. Ten, ta kostka akurat jest w tej wersji czarnej, z czarnymi, z czarnymi narożnikami. A, a białej nie kupowałem, nie wiem, no przyszła mi akurat czarna. I o, nawet jeszcze jakiś gościu, jak na tych wszystkich kostkach są jacyś mistrzowie. Wie, wiecie, no nie interesuję się speedcubingiem, więc nie znam chłopaków, ale pewnie jakiś mistrz, który reklamuje. Dobra, zajmiemy się tym Megaminxem na początek. Wyjmujemy sobie tą kostkę. Tak ona wygląda. Powiem Wam tak, tu była instrukcja obsługi. W znanym, jak, jak już mówię w każdym filmie, nam języku, więc nie ma sensu tego, więc nie ma sensu instrukcji pokazywać, bo wszyscy mogą, mo, znają ten język. Natomiast mam tych instrukcji chyba setkę, to Wam kiedyś pokażę, jak one wyglądają. No, yy, no mogą kogoś zainteresować, no chyba zbieraczy, nie wiem, makulatury, no ale jeżeli ktoś yy, chce z nich skorzystać, to może. No, faktem jest, że na niektórych kostkach jest i po chińsku, i po angielsku, więc jeszcze po angielsku można coś tam wywnioskować, a jak ktoś ma dobry wzrok, to nawet y, po tych y, obrazkowych historyjkach, jak tak to nazywam, też może do czegoś tam sobie się, y, może sobie tam coś, nie wiem, doczytać, no doczytać nie, dowidzieć, o jakby, jakby jakiś problem miał. Także co to za kostka? Co to za kostka? To jest moja pierwsza, to jest mój pierwszy Megaminx, powiem Wam, który, na którym uczyłem się w ogóle układać Megaminxy. I jak to rzadko bywa, Kostka, udało mi się kupić od razu fajną, dobrą kostkę, przy której się fajnie mogłem nauczyć jej układać, bo powiem Wam, że w większości kostek, jakie miałem, pierwsze moje zakupy były po prostu fatalne. Po pro-, ja nie wiem w ogóle, jak się mogłem na tych kostkach nauczyć układać czegokolwiek. Wiecie co, o, o ile Master Morphix, to Wam pokażę w którymś z następnych odcinków, był moją pierwszą kostką z Master Morphixów, którą chciałem się nauczyć układać. Nie powiem Wam szczerze, nie wiem, jak to się stało, że się nauczyłem na niej układać, bo jak sobie później kupiłem lepszą, to po prostu, nie wiem, to byłem w szoku w ogóle, że tamtą kostką mogłem cokolwiek ułożyć, tamtą mogłem zrobić. No dobra, mniejsza z tym. Zostawmy przy tym Megaminxie. Jest, mają, ma naklejki, ale powiem Wam co. Naprawdę przeżył bardzo dużo ułożeń. Zobaczcie, żadna naklejka jest nieodklejona. Łącznie nawet z, z logo firmowym Mega QiYi nie ma opcji, żeby się coś odkleiło. Po prostu jestem naprawdę bardzo, bardzo mile zaskoczony. Kostka jest fajna. Nie, roz, nie rozchodzi się ta kostka. No, no, fajnie się ją trzyma, pewnie się ją trzyma. Warstwy chodzą, no re, powiem Wam szczerze, rewelacyjnie. No, ani za lekko, ani za ciasno. Yy, tą kosteczką się po prostu mile, fajnie układa i się ją naprawdę mile wspomina, jak już człowiek yy, nauczy się układać, znudzi mu się, to, to może spokojnie po prostu z miłym sentymentem czasami do niej powrócić i na nowo ją sobie poukładać. Także yy, tą kostkę polecam. Gdybyście jeszcze mogli taki model znaleźć gdzieś yy, tej firmy, to ja osobiście, no jako nie zawodowiec, tylko jako amator, ale dlatego yy, starałem się nakręcać Wam te filmiki z tego powodu, że nie wypowiadam się jak specjalista, wypowiadam się jak osoba, która traktuje to totalnie amatorsko i po prostu chce sobie ułożyć kostkę. Ja nie jestem żadnym speedcuberem, żebym szalał się po sto algorytmów uczył. No nie ma, to znaczy się, są fanatycy, którzy to robią i kochają to i jak najbardziej czapka z głów przed nimi, ale no wie, słuchajcie, no większość z nas wszystkich to są amatorzy, którzy chcą złożyć kostkę i dla takich ludzi właśnie postaram się te filmiki tutaj kręcić, wam pokazywać. Także fajna kostka, yy, ładnie się kręci, fajnie się ją trzyma, nie odpadają naklejki i, i mam do niej naprawdę duży sentyment. W ogóle powiem wam, że do tej firmy mam, jest dosyć tania ta firma i, i, i no i robi takie fajne, ciekawe że te kostki, że nie, nie, nie trzeba się jej wstydzić nigdzie z nimi pokazywać. Także tak ona, także ten Megaminx wam polecam. I teraz powiem wam szczerze, Tą kostką dużo nie kręciłem. Gdzieś mi kiedyś wpadła chyba do biurka, gdzieś tam wśród tych moich kostek i całkowicie o niej zapomniałem. No kilka razy ją ułożyłem, ale przypomniałem sobie o niej z tego powodu, że te, ten Da Yan jest... I widzicie, ja, coś jest ze mną nie tak, że wrzuciłem tą kostkę, może w takie miejsce chciałem ją schować sobie, żebym o niej wiedział, że to kostka wyjątkowa. Powiem tam, powiem wam, co, co w niej mnie zachwyca. Lubię kostki bez naklejek, nie, wycie-, nie spadają, nie wycierają się, są plastiki tutaj są dosyć ciekawe. No z wyjątkiem tego, powiem wam szczerze, czerwonego, no lubię taki czerwony bardziej jaskrawy, no on jest taki tutaj matowy i żółty też bardziej wchodzi w pomarańcz nam, nie? No ale nie będziemy się czepiali tej rzeczy. Powiem wam, co mnie ujęło kiedy, kiedyś w tej kostce, co kupiłem. Uwielbiam takie kostki, słuchajcie. Uwielbiam kostki z tym dźwiękiem. Po prostu, po prostu powiem wam szczerze, dźwięk jest tych kostek rewelacja. No takiej kostki po prostu nie mam żadnej. Głośna, żona, małżonka, znaczy się moja, mnie za to nieraz, pamiętam, wyzywała. I chyba dlatego ta kostka poszła później do yy, biurka, gdzieś tam się schowana, ponieważ miałem chyba zakaz jej używać z tego powodu, że robiłem straszny hałas. Ale ja lubię głośne kostki, lubię kostki, które, które mają jakby swoją duszę. No nie wiem, no tak jak silniki samochodowe, każdy lubi odgłos jeden cichy, drugi elektryczny, którego w ogóle praktycznie nie słychać, trzeci hybrydę, czwarty lubi pięciolitrowe silniki, piąty lubi dziesięciolitrowe silniki, czy siedmiolitrowe, no nie wiem, czy dźwięk ciężarówki, Tra- nawet Trabanta można powiedzieć. No, y, ta chodzi delikatnie, powiem wam szczerze, jak Trabant, ale albo no może jak Wartburg, który próbuje zaskoczyć, ale powiem wam szczerze, fajna jest ta kostka, fajna. Także można nią, powiem wam, bardzo ją lubię. No ścinać tak może nie ścina do końca, ale chociaż zobaczcie, no ładnie ścina. Także tutaj, yy, także tutaj yy, można się też pobawić yy, speedcubingiem, ale no, ja tam kostki kupuję nie do speedcubingu, tylko do amatorskiego układania. Także fajna jest i bardzo ją wam polecam, tego Da Yana. Do pewności jeszcze raz, Da Yan dwa GuHong. Yy, bez naklejek, fajne plastiki, fajnie chodzi i ważna, trzyma się. Nie jest to kostka, która mi się rozchodzi w ręku, rozpływa mi się, nie wiadomo co się z nią dzieje. Jest pewna. To jest tak zwany pewniak w ręku. Także no i ten dźwięk, no dźwięk dla mnie jest po prostu rewelacyjny. Jak ktoś lubi taki dźwięk głośnej kostki, to wam polecam tą kosteczkę. Naprawdę fajna jest, fajna, fajna, fajna ta kosteczka. Także yy, można się nią pobawić. Naklejki wam nie spadną.
Do woreczka trzymać albo trzymać sobie w opakowaniu kartonowym, oryginalnym i macie fajną zabawę na parę tygodni lub wracając, nie wiem, miesięcy, lat, ile kto tam chce. Też ją Wam polecam, tą kostkę. Także dzięki serdeczne, pozdrawiam.